Dzień dobry, właśnie minęła godzina 9. Godzina 9, 12 września 2025 roku. Z tej strony Aleksandra Fiddler, wasz tłumacz, przysięgły nauczyciel języka angielskiego, no i oczywiście korespondentka i reporterka wiadomości śniadaniowych. I jak zwykle w piątki nadaję dla was wiadomości śniadaniowe, czyli wiadomości dla Polaków w Wielkiej Brytanii, stanowiące podsumowanie wszystkich wydarzeń z tego tygodnia w Wielkiej Brytanii. Witam Was bardzo serdecznie w ten piątek, piąteczek, piątuniu i zaczynam od plot, bo muszę się z Wami tym podzielić. Wczoraj byłam zaproszona na wyścigi konne, no i słuchajcie, postanowiłam zainwestować w zakłady konne. Po raz pierwszy w życiu byłam, bardzo mi się podobało. Byłam w takim najlepszym miejscu zaraz koło mety, no i zainwestowałam 50 funtów, a właściwie to 40 funtów dla mnie. No i co? Wszystko przegrałam. Całe 40 funtów niestety przegrane. A przed wyjściem mój mąż powiedział do mnie tak, nie wiedząc w ogóle, jaki to jest wyścig, co i jak, powiedział do mnie tak: weź pierwszego konia, który będzie miał w swojej nazwie jakiś kolor i postaw na to dla mnie w moim imieniu, że ten koń wygra. No i co, kochani, postawiłam 10 funtów za niego i co się stało? Jego koń <laughs> wygrał. Czyli mój małżonek, ja przerżnęłam 40 funtów, natomiast mój mąż zainwestował przeze mnie dychę i wygrał 53. Więc wróciłam z tych wyścigów <laughs> ogólnie w budżecie rodzinnym jesteśmy 3 funty do przodu, więc całkiem nieźle. Natomiast wszystkie moje koleżanki, które ze mną były, wygrały, także wszystkie wyszłyśmy obronną ręką z tego, kochani. Witam Was bardzo serdecznie, widzę, że już się zebraliście. Jest Róża, jest Anna, jest Marzena, jest Marta, Magdalena, Aneta Salisbury, Gosia, Karina, Elżbieta. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Także taka moja historia o koniach. Wróciłam do domu triumfalnie z 3 funtami, ale teraz mąż ode mnie chce tą wygraną, więc nie wiem, co mam zrobić. Dajcie znać, zagłosujcie. Jedynka oddać mu, dwójka nie oddać. Ciekawa jestem, co mi doradzacie. Czy mu oddać, czy mu nie oddać. W końcu on wygrał. Nie wiem zresztą. Zobaczę, jeszcze się zastanowię. Kochani, a w dzisiejszych wiadomościach alert, bardzo krótko z niedzieli, strajk metra, strajk śmieci w Birmingham, ranking szpitali, Banksy, Companies House, lotnisko w Balicach, Ryanair i system kontroli wjazdu do Unii EES. O tym wszystkim powiemy. No, ciekawe, jak głosujecie, dwójki, podzielić się. No, widzę, że wszyscy są, <laughs> widzę, że wszyscy na dwójkę, no dobra, no to podzielę się. Może mnie zaprosi gdzieś, na drinka za tą wygraną. To chyba będę musiała oddać. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Bardzo, bardzo krótko. Alert, w niedzielę odbył się alert o godzinie 15 dokładnie.
Telefon brzęczał. Mój nawet nie wiem, czy brzęczał, bo mi się troszkę zapomniało, że ten alert ma być i telefon był w biurze, więc nie wiem, czy brzęczał, na pewno była informacja. U mojego męża brzęczał, natomiast bardzo dużo z Was pisało, że telefony Wam nie brzęczało, mimo że nie mieliście telefonów ani wyłączonych, ani wyłączonych alertów. Oczywiście przypominam, kochani, że jeżeli ktoś chce, to sobie te może alerty w ogóle już na zawsze wyłączyć, natomiast jeżeli ktoś nie chce, no to powinien ten alert zadziałać, natomiast to, czy zadziałał, czy nie zadziałał i w ilu telefonach, nie wiadomo. W Wielkiej Brytanii jest obecnie 87 milionów telefonów, ale nie ma oficjalnych danych, przynajmniej na razie, ile z tych telefonów zabrzęczało i ile z tych telefonów zostało powiadomione. Także taki drugi narodowy test alertu. Nie ma jeszcze danych, czy odbył się z sukcesem, czy nie. Drugi nasz temat to strajki. Mamy dwa strajki. Pierwszy strajk to strajk śmieci Zakładu Oczyszczania Miasta w Birmingham. I kochani, ten strajk trwa właściwie już od stycznia, a tak na pełną parą to trwa przynajmniej od 6 miesięcy. Nie wszystkie rejony toną w śmieciach, ale są miejsca w Birmingham, które toną w śmieciach. To odbieranie śmieci jest utrudnione, piętrzą się śmieci, są miejsca, gdzie śmieci ogrodowe czy jakieś inne recyklingowe piętrzą się i mimo że niektóre rejony rzeczywiście starają się rotować te załogi odbierania śmieci, to sytuacja nie jest dobra w Birmingham. Nie wygląda na to, żeby ten strajk się zakończył. Pracownicy oczyszczania miasta strajkują między innymi dlatego, że mają władze zmniejszyć tą załogę w śmieciarce z 4 do 3 osób. Oni tego nie chcą, bo wiązałoby się to z utratą miejsc pracy. Nie wygląda na to, żeby się pogodzili. Wszelkie negocjacje, szczególnie te lipcowe, zakończyły się fiaskiem, więc nie wiadomo. Ciekawa jestem, dajcie znać, kochani, czy wy jesteście w Birmingham i czy w tym Birmingham rzeczywiście widać te śmieci, czy są szczury, czy są lisy, czy to roznoszą, no bo ja w Birmingham ostatnio byłam bardzo, bardzo dawno. Więc to jest strajk w Birmingham bez zmian, nadal strajkują. Natomiast drugi nasz strajk to strajk metra, który wywołał ogromny chaos komunikacyjny. Kochani, kto mieszka w Londynie, to wie, jak bardzo Londyńczycy polegają na londyńskim metrze. Mimo że wszyscy narzekają na metro, to jednak jest to bardzo duża sieć metra, bardzo duża sieć połączeń. Te pociągi przyjeżdżają bardzo często. Oczywiście są stare, są zatłoczone, ale są i kiedy ich nie ma, to jest bardzo, bardzo źle. Strajkowali kierowcy pociągów. Oni strajkowali o dwie rzeczy. Chcieli uzyskać po pierwsze podwyżki zarobków, a po drugie zmniejszenie tygodnia pracy. Natomiast z mojego punktu widzenia to wydaje mi się, że zarówno zarobki kierowców tych pociągów nie są takie najgorsze, bo mówimy tak pod 70 tysięcy rocznie podstawowej pensji, a ci, którzy pracują nadgodziny albo którzy są starsi stażem, zarabiają około 80 tysięcy, więc nie jest to głodowa pensja, nazwijmy to, w porównaniu na przykład do pielęgniarek, lekarzy, którzy również ratują nasze życie i są odpowiedzialni za nasze życie, więc nie są to takie najniższe pensje na pewno, i tutaj mówię to w cudzysłowie, ale również czas pracy. Oni chcą zmniejszenia tego czasu pracy do 32 godzin. Też wydawałoby się, że to jest tylko 4 dni pracy na tydzień. Też te inne zawody, które ratują nam życie budżetowe, nie pracują tak mało. Nie wiem, czy mają za bardzo o co strajkować, no ale strajkują. Wywołali rzeczywiście ogromny chaos w metrze, bez metra jest jak bez ręki, kolejki do autobusów były kilkugodzinne. W czwartek już wiem na pewno, że nawet Ubera nie można było złapać, było tak, tak źle, więc bardzo ciężko. Ja niestety musiałam na te wyścigi dojechać samochodem, objechać cały Londyn przez M25, ponieważ było to po drugiej stronie Londynu w stosunku do tego, gdzie ja mieszkam. Bardzo ciężko bez metra, niedobrze. Mam nadzieję, że albo się dogadają, albo pójdą po rozum do głowy i nie będą strajkować. Więc to są nasze strajki omówione. Kolejny, a propos już mówimy o strefie budżetowej, pojawił się w zeszłym tygodniu ranking szpitali. I kochani, ważna informacja jest taka, jest to ranking szpitali tylko i wyłącznie w Anglii, to jest pierwsza sprawa, czyli Walia, Szkocja, Irlandia Północna nie wchodzą w ten ranking. Druga sprawa, bardzo wielu z Was pisało, że nie może znaleźć na tej liście swojego szpitala. Być może tak się działo, ponieważ część szpitali były w rankingu uznawane i uwzględniane jako fundusz, czyli na przykład są fundusze, które zawierają kilka szpitali, albo po prostu szpital nazywa się nazwą funduszu, a nie szpitala. Więc większość, właściwie wszystkie szpitale powinny być na tej liście, natomiast czasem jest to nazwa funduszu, który zarządza danym szpitalem, czyli na przykład Fundusz Południowo-Wschodniej Anglii zarządza na przykład szpitalem, nie wiem, powiedzmy gdzie tam, no nie umiem powiedzieć teraz przykładu, natomiast rzeczywiście było tak, że jeżeli nie można było znaleźć tej nazwy konkretnego szpitala, to czasami była ona uwzględniana w nazwie funduszu, co nie do końca jest dobre, ponieważ fundusze czasem mają kilka szpitali, no więc nie wiadomo było tak czy inaczej, jak ten nasz szpital się plasuje w tym rankingu. Natomiast mój na zaszczytnym 120. miejscu ze 134 szpitali, mój najbliższy szpital, nie korzystam często, obym nie musiała, No, pod uwagę były brane nie tylko opieka nad pacjentami, taka bezpośrednia, ale również czas oczekiwania, finanse szpitali, stan techniczny budynków. Także bardzo kiepsko wypadły te szpitale, w których są na przykład sufity podpierane takimi rusztowaniami, żeby się nie zawaliły na lekarzy i na pacjentów. Te szpitale wypadły nisko i rzeczywiście powinny wypaść nisko, bo to jest po prostu skandal. <clears throat> Także to jest to, ranking szpitali, jest lista na mojej stronie, możecie sobie popatrzeć. Kolejny temat, może krótka piłka, Companies House. Dlaczego o tym mówimy? Myślę, że duża część z Was ma albo jednoosobową działalność gospodarczą, czyli tak zwany self-employed, albo ma zarejestrowaną spółkę LTD. To jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. I to właśnie tych osób, które mają spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, dotyczy nowy przepis. Od jesieni, właściwie chyba już od 18 listopada, jeżeli się nie mylę, będzie wymóg podawaniu w swoim rozliczeniu rocznym dodatkowego numeru weryfikacji dyrektora. Do tej pory było tak, że właściwie każdy bez żadnych dokumentów podawania, bez wysyłania paszportów, zdjęć, niczego, żadnych numerków, mógł sobie założyć spółkę. Założenie spółki w Companies House trwa jakieś 5 minut, kosztuje 13 funtów. I takich spółek założonych na nie wiadomo kogo jest na pewno w Wielkiej Brytanii dość sporo. Teraz rząd postanowił, że będzie sprawdzał, szczególnie Companies House, czyli ta organizacja, która zajmuje się rejestrem spółek. W Polsce jest to Krajowy Rejestr Spółek, KRS, tutaj jest to Companies House. Stwierdzili, że muszą weryfikować te osoby, które posiadają spółki i takie osoby będą musiały przedstawić swój dowód tożsamości, czyli skan paszportu na przykład, i będą weryfikowane, że są prawdziwymi osobami i będą miały dodatkowy numer. Taką weryfikację trzeba przejść samodzielnie albo przez swojego księgowego i później w rozliczeniu podatkowym od 18 listopada taka weryfikacja, podanie tego numeru będzie konieczna. Dlaczego Wam o tym mówię? Po pierwsze Wam o tym mówię, że po pierwsze to trzeba <laughs> zrobić, a po drugie, jeżeli macie spółkę, natomiast druga sprawa jest taka, pojawiła się ogromna ilość scamu. Ja wczoraj dostałam, nie wiem, 20, 30 maili z różnych bardzo dziwnych adresów e-mail, mówiących mi, żebym kliknęła tutaj i podążała za tym linkiem, żeby zrobić tą weryfikację. Nie dajcie się nabrać, jest to absolutny wysyp scamu, będzie go bardzo dużo, ludzie po prostu będą klikać, podawać swoje bardzo wrażliwe dane, wysyłać swoje paszporty, tak samo jak było z ETA, więc uważajcie na to, jeżeli macie spółkę, warto to zrobić dobrze i na dobrej stronie rządowej. Kolejny nasz temat to Banksy. No i teraz, kto to jest Banksy? Banksy to kontrowersyjny artysta, który na murach sprayem tworzy swoje dzieła. One są bardzo charakterystyczne, bardzo często o zabarwieniu politycznym. Banksy często komentuje swoimi dziełami różnego rodzaju wydarzenia. I tym razem, w zeszłym tygodniu, w tym tygodniu właściwie, pojawiło się dzieło na budynku, na ścianie, na murze budynku Royal Courts of Justice w Londynie, czyli sądu, który no jest reprezentacją tej jednej z władz państwa, władzy sądownictwa. Bardzo wiele osób komentuje, że ten mural, dzieło Banksy'ego pojawiło się tam w związku z protestami, które odbywały się w Londynie, protestami propalestyńskimi, podczas których zostało aresztowanych 900 osób. No i Banksy, mówi się, że nie wiadomo, kto to jest Banksy tak naprawdę, nikt nigdy nie potwierdził jego tożsamości. Artysta, którego dzieła pojawiają się gdzieś w mroku nocy, nie wiadomo jak nagle się gdzieś pojawiają na murze i oczywiście zawsze powodują ogromne poruszenie. Mówi się, że Banksy zaprotestował tym właśnie przeciwko wyrażaniu wolności słowa, chciał zaprotestować przeciwko temu, że to państwo, rząd, sądownictwo próbuje stłumić te głosy społeczeństwa i już pokazuję Wam, jak to wygląda. Niestety nie mam zdjęcia takiego, które mogłabym udostępnić w całości, bo jest one objęte prawami autorskimi. Natomiast mam tutaj z Twittera zrzut ekranu i tak wyglądało to zdjęcie, czyli tak wyglądał ten mural. Czyli na tym muralu sędzia tym swoim młotkiem sędziowskim uderza w takiego leżącego protestanta. No i tutaj trudno nie zauważyć tych podobieństw i tego ukrytego podtekstu dotyczącego właśnie tych protestów, które były kilka dni wcześniej. Dlaczego o tym mówimy? No, wywołało to ogromne poruszenie. Wszystkie gazety o tym pisały, wszystkie media. Natomiast bardzo szybko ten mural zaczął wyglądać tak. No i właśnie tutaj, nie wiem, czy widać to dokładnie, nie mogę tego powiększyć. Zaczął wyglądać tak, czyli zastawiony jakąś płachtą, zastawiony jakimś parawanem, zastawiony jakimś płotem i postawiony przy nich dwóch policjantów, którzy pilnowali tego, żeby nie było tego widać. Teraz ten mural wygląda jeszcze inaczej. Też jest na Twitterze, nie wiem, czy mi się uda pokazać, czy to się pokaże tutaj. Chyba nie, niestety, niestety nie, ale może jeszcze, nie dam rady pokazać. Na Twitterze można znaleźć, kochani. Teraz ten mural jest zupełnie zmazany z tego muru i są tylko takie bardzo płynne i zamazane jego zarysy. Ludzie mówią, że jeszcze bardziej ma to znaczenie, że jeszcze bardziej jest to wymowne, jeżeli chodzi o ten komentarz Banksy'ego. Także tym żyła Wielka Brytania. Kolejny nasz temat, kochani, to lotnisko w Balicach, krótka piłka. Kochani, bardzo dobra wiadomość, pierwsze lotnisko w Polsce, które zniosło limit płynów, czyli nie trzeba już mieć tylko 100 ml, nie trzeba już wyrzucać butelki z wodą do kosza. Można przewozić 2 litry płynów w walizce bez wyjmowania ich z walizki podręcznej podczas kontroli bezpieczeństwa i nie trzeba wyjmować całej tej elektroniki, czyli wszystkie laptopy, wszystkie tablety mogą pozostać w walizkach na lotnisku w Balicach, ponieważ mają one teraz odpowiednie skanery, które skanują i wiedzą, co my tam mamy, bez konieczności wyjmowania. Także dobra wiadomość, jeżeli lecicie z Krakowa, można przewieźć wodę, można przewieźć różne inne alkohol, no powiedzmy, tutaj nie mogę tego słowa powiedzieć, ale różne napoje inne wyskokowe, także wszystko można do 2 litrów przewozić w bagażu podręcznym i nie trzeba tego wyjmować. No jak już jesteśmy na temacie podróży, to dwa newsy dotyczące Ryanaira. Pierwszy news to taki news, że w sumie zmartwicie się tym, zapowiadaliśmy to już wcześniej, było to przesunięte, a mianowicie rezygnacja z kart pokładowych. Ryanair zapowiedział, że już 12 października nie będzie można korzystać z papierowych, drukowanych kart pokładowych i jest to powodowane oczywiście oszczędnością papieru i ratowaniem planety. Ryanair powiedział, że około 300 ton rocznie potrzeba, żeby wydrukować te wszystkie karty pokładowe, dlatego zmusza swoich pasażerów do tego, żeby okazywali kartę pokładową w formie elektronicznej na swoim telefonie. Na pewno jest to utrudnienie dla osób starszych, które nie mają smartfonu, które nie mogą pokazać tej karty pokładowej. Na pewno jest to problem z osobami, którym się rozładuje telefon, co przecież nie jest takie niemożliwe. Natomiast tutaj Ryanair zapowiada, że jeżeli komuś się rozładuje telefon, a miał tą kartę pokładową na tym telefonie, to obsługa mu za darmo tą kartę wydrukuje. Gorzej, jeżeli nie miał, to będzie musiał płacić, tak jak zwykle, dość dużą kwotę na lotnisku, żeby tą kartę mu wydrukowali, żeby go odprawili. Więc to jest pierwsza sprawa, rezygnacja z kart w Ryanairze od, źle powiedziałam, przepraszam kochani, od 3 listopada. Od 3 listopada, tak, wracam, nie od 12 października, tylko od 3 listopada, koniec kart pokładowych. Natomiast oczywiście są lotniska, które nie są przygotowane na to, żeby skanować te <laughs> karty elektroniczne, na przykład w Algierii, w Albanii, w Maroko nie ma tych skanerów, no więc nadal trzeba będzie tą kartę pokładową drukować. Także tak to jest. I druga informacja dotycząca Ryanaira to to, że Ryanair dostaje ogromne ilości skarg i prośby o odszkodowanie w sprawie opóźnionych lotów. Teraz Ryanair wziął się na pomysł i jak zwykle przekornie założył stronę internetową pod tytułem ktoś ci tutaj zrujnował wakacje, ktoś ci zrujnował twój pobyt, twój lot, nie pisz do nas, tylko pisz do swojego ministra transportu i podaje dane do ministra transportu, akurat tutaj jest pani minister, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, i Ryanair zachęca pasażerów, żeby nie pisali do nich, jeżeli mają opóźniony lot przez na przykład jakieś zakłócenia w kontroli lotów, tylko żeby pisali do swojej minister transportu. Więc to jest ta informacja. I ostatnia informacja, którą sobie zostawiłam już na koniec, to jest to, że od 12 października, pomyliły mi się te daty, od 12 października wchodzi w życie system elektronicznej kontroli wjazdu do Unii Europejskiej, który będzie się nazywał EES. Entry and Exit, Exit and Entry System. Będzie wprowadzony w ten sposób, że część tego systemu, jeżeli chodzi o odprawę, jeżeli jedziecie do Polski drogą lądową, będzie odbywał się w Wielkiej Brytanii, czyli na przykład Folkestone, na przykład St. Pancras, jeżeli jedziecie Eurostarem do Paryża, w porcie w Dover. W tych trzech punktach na terenie Wielkiej Brytanii będzie ta odprawa do Unii już się odbywała, czyli jeszcze na terenie Wielkiej Brytanii. Natomiast jeżeli chodzi o loty do Unii Europejskiej, to ta odprawa, ten nowy system będzie zainstalowany już w kraju docelowym. Ważne jest to, że dotyczy on osób podróżujących do Unii na paszporcie innym niż polski, czyli na przykład na paszporcie brytyjskim. Czyli jeżeli lecicie do Polski na paszporcie polskim, to Was w ogóle to nie dotyczy. Jeżeli wjeżdżacie do Unii, czyli wyjeżdżacie na przykład samochodem z Dover czy Folkestone tunelem, również to Was nie dotyczy, ale w pewien sposób będzie miały te kolejki, które się pojawią, będą miały na Was wpływ, o czym zaraz powiem. I teraz tak, czym się różni EES od ETIAS? Bo tutaj mnóstwo osób nie widzi tej różnicy i rzeczywiście jest to skomplikowane, żeby to odróżnić, ale kiedy Wam powiem, to na pewno będziecie wiedzieć, bo łatwe jest odróżnienie. System EES, który ma być wprowadzony od 12 października, jest to tylko i wyłącznie system skanowania paszportu oraz pobierania danych biometrycznych, takich jak na przykład odcisk palca i zdjęcie. Czyli nie trzeba nic wypełniać, nie trzeba wchodzić na żadną stronę, nie trzeba wchodzić na internet i nie trzeba nic wypełniać, nie trzeba nic płacić. Po prostu jest to system, który ma zastąpić strażnika granicznego, który siedzi w tej budce i przybija te pieczątki. Czyli tych pieczątek po prostu nie będzie, będą one wycofywane. Natomiast ETIAS to jest system taki coś jak ETA, czyli system wniosku online o wjazd do Unii. Natomiast data wprowadzenia tego systemu ETIAS, gdzie trzeba wnioskować, gdzie trzeba podawać dane, gdzie trzeba odpowiadać na pytania, gdzie trzeba zapłacić, jest przesunięty na w tej chwili czwarty kwartał 2026 roku, więc to na razie nie wchodzi, jeżeli chodzi o wjazd do Unii. Czyli z Unii do Wielkiej Brytanii mamy ETA, musimy wypełniać wniosek, jeżeli lecimy na polskim paszporcie i nie mamy statusu. Jeżeli chodzi o wjazd z Wielkiej Brytanii do Unii, to też nic nie musimy wypełniać, też nic nie musimy płacić, przynajmniej na razie. Ten system będzie nazywał się ETIAS, natomiast od 12 października wprowadzony zostanie system EES, który polega na skanowaniu paszportu w sposób elektroniczny oraz skanowaniu odcisku palca i robieniu zdjęcia. I tak jak mówię, w większości będzie on się odbywał już w kraju docelowym, czyli jeżeli Brytyjczyk albo Polak na brytyjskim paszporcie lecący, nie okazujący polskiego dokumentu tożsamości, będzie musiał przejść taką rejestrację i zarejestrować swoje dane w tym systemie, czyli swoje dane biometryczne i zeskanować paszport w systemie komputerowym już w kraju docelowym. Jeżeli taki właśnie Brytyjczyk albo Polak na brytyjskim paszporcie będzie wjeżdżał drogą lądową, to już na terytorium Wielkiej Brytanii taką odprawę do Unii elektroniczną będzie musiał przejść. I teraz jakie wiążą się z tym problemy? No wiadomo, jak zwykle będą na pewno problemy, będą kolejki, a to się to zatnie, a to nie będzie działać. Natomiast największe obawy dotyczą portu w Dover, ponieważ tam jest mało miejsca. Każdy, kto płynął promem, wie, że w Dover jest mało miejsca. I o ile oczywiście będzie taka szybka kolejka dla osób, które posiadają paszporty unijne, czyli jeżeli jedzie cała rodzina z Was, wszyscy na polskich paszportach, to będziecie mogli podjechać do takiej szybkiej kolejki, która będzie gdzieś tam się rozgałęziała z tej głównej kolejki bliżej terminala. Natomiast już się mówi, że ta główna kolejka, jednośladowa nazwijmy to, będzie tak długa, przynajmniej na początku tego wprowadzenia tego systemu, że nie będzie można podjechać szybko do tej szybkiej kolejki, tylko trzeba będzie odstać w tej głównej kolejce, gdzie jeden samochód będzie podlegał do szybkiej kolejki, inny nie będzie. Już się mówi, że te kolejki mogą być duże i jak zwykle problemy z ząbkowaniem w momencie wprowadzenia jakiegoś nowego systemu jak zwykle nas tutaj czekają. Także przygotujcie się, kochani, że jeżeli będziecie podróżować jako Polacy na brytyjskim paszporcie, wjeżdżać z Wielkiej Brytanii do Unii, czyli przechodzić tą odprawę już w Wielkiej Brytanii, to będziecie mieli zeskanowany paszport, zeskanowany odcisk palca i zrobione zdjęcie. Większość tych portów ma jakieś terminale, nie wiem, czy w wystarczających ilościach, wydaje mi się, że nie. Natomiast w Dover mówi się <laughs> nawet, że będzie chodził pan i podchodził dosłownie od jednego samochodu do drugiego z tabletem i będzie te dane zbierał z tych samochodów. Także tak to jest na razie <laughs> rozwiązane, tak to ma wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Także przygotujcie się od 12 października, szczególnie jeżeli wjeżdżacie do Unii na brytyjskim paszporcie, nie na polskim. Polaków to nie dotyczy na polskim paszporcie, ale tak jak mówię, mogą utknąć w tej kolejce, zanim ta kolejka się rozgałęzi do tej szybkiej kolejki. No i to wszystko, kochani, to wszystko.
Macie podsumowanie, coś komentarze mam zacięte, więc nie wiem, co tutaj się dzieje w tych komentarzach, a już się odblokowały. A co jeśli dzieci mają angielskie paszporty, ale polskie dowody? Czy to będzie wystarczające? Słuchaj, to jest, Joanna pyta, to jest pytanie, na które ja nie mam odpowiedzi. Nie mam odpowiedzi. To jest bardzo ważne pytanie, ponieważ jak mogę odpowiedzieć na to pytanie? Jeżeli chodzi o wjazd drogą lotniczą, to rzeczywiście taka sytuacja powinna być w 100% ok. Czyli wyjeżdżamy, odprawiamy się do samolotu, wchodzimy na brytyjskim paszporcie, te dzieci wchodzą na brytyjskim paszporcie, a potem lądując w Polsce, już odprawiają się w Polsce, na terytorium Polski, na polski dowód osobisty, więc nie powinno być żadnego problemu, no bo dowód jest absolutnie równoważnym w Polsce dokumentem tożsamości na równi z paszportem. Natomiast nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, jeżeli chodzi o przejazd drogą lądową, ponieważ oznacza to, że już w Wielkiej Brytanii ta odprawa będzie następować. To, czy ten sprawdzający pan z tym tabletem, czy te bramki uznają polski dowód jako możliwość wjazdu do Unii, przynajmniej w jakimś początkowym okresie, niestety nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. W teorii powinno być to ok, Unia powinna przyjąć dowód osobisty jako dowód tożsamości, no bo dlaczego by nie miała przyjąć? Natomiast to, czy te systemy komputerowe będą miały przewidziane taką opcję, to niestety tego nikt nie wie i nie mogę tego tutaj w żaden sposób skomentować. Także Joanna, trudne pytanie, nie ma na to pytanie odpowiedzi, natomiast powinno być ok, szczególnie drogą lotniczą, a lądową, no to wyjdzie w praniu. Wyjdzie w praniu. Także tak, dobrze. To wszystko, kochani, to wszystko. No dobrze, no to w takim razie ja zmykam. Życzę Wam miłego weekendu jak zwykle. Zimno się zrobiło i wieje. Mam nadzieję, że u Was jest trochę słońca, bo u mnie jest. Ściskam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Na razie, pa.